Witam w pierwszym odcinku z gry Symulator Dobrego Męża. Wielki powrót DrzewoLipy. Jest ze mną Zawór. Cześć. I, i teraz jesteśmy dobrym mężem i musimy tutaj e, robić, w sumie nie, coś musimy robić. Co można? O, można zapłacić rachunki. O. Zapłaciłem rachunki. Wojtal? Mm, spokojnie. O, umyję kibel. A, to deskę się ten... A. Co tu można jeszcze zrobić? Eee, najwierniejsi kibice z miasta Łodzi. Można obiad zrobić. Zrobimy obiadek. I tej... Trzeba jej zanieść ten obiad chyba. Do czego tu doszło, że mąż musi obiad zanosić, tylko Jezus Maria. O. Mm. Coś tutaj jeszcze można zrobić? Chyba może, można umyć gary. Myjemy gary. O, umyłem gary. <gasps> Odkurzacz! Nienawidzę tego dźwięku. Ale dobra. Idę wynieść śmieci. Lol. Co powiesz, Wojty? Smacznego. O, wyniosłem śmieci. Idę kosić trawę, to musi być fajne. Jezus Maria! Wjeżdżam do domu! Nie. Jezu, jakie to głośne. Na górze coś teraz trzeba zrobić. Lol. O. Tutaj coś? Nie. Można opuścić deskę. Lol, minus dziesięć punktów. O ty! Uuu. To ale szmata. Co ona robiła? O! Mamy broń. Idziemy, idę ją zastrzelić. Szmata nie będzie mnie zdradzać. Chodź tutaj. Boom, headshot!
No i to by było na tyle. E, żegna się z wami DrzewoLipa, był ze mną. Do zobaczenia, cześć.